Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan, który dał nam Pan. Weselmy się, weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim. Oto jest dzień, który dał nam Pan. Weselmy się i radujmy się nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan.
Szanowni Państwo, obchodzimy dziś bardzo ważny jubileusz. Nasza szkoła liczy sto lat. To okazja, aby przeszłość spotkała się z teraźniejszością. Ten niezwykły dla całego środowiska czas mierzony był latami kalendarzowymi i latami szkolnymi. W tym czasie sto razy witaliśmy wrześniowy początek roku szkolnego. Sto razy cieszyliśmy się nadchodzącą jesienią, zimą, Bożym Narodzeniem, wiosną, początkiem lata i wakacjami. Każdego roku nasza szkoła witała dzieci, które przychodziły tu niepewne i nieśmiałe, a z upływem lat dojrzewały, stawały się nastolatkami i opuszczały nasze mury, by dalej się kształcić, rozwijać, pracować, po prostu żyć.
W imieniu społeczności Zespołu Szkół w Marzeninie po raz kolejny serdecznie witam wszystkich obecnych. Cieszę się, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie i że razem będziemy świętować ten szczególny jubileusz stulecia Publicznej Szkoły Powszechnej w Marzeninie. Dzisiejszy dzień uświadamia, że w szkole najważniejszy jest uczeń. Zatem od Was, kochani, zaczynam powitania. Witajcie uczniowie, tutaj jesteście u siebie. Duszą szkoły są nauczyciele, wychowawcy oraz pracownicy administracji i obsługi. Witam gorąco. Z ogromnym szacunkiem pragnę powitać byłych pracowników naszej szkoły. Panią Helenę Kosecką, byłą dyrektor zespołu, byłą dyrektor szkoły w Marzeninie, wcześniej w Pruszkowie. Witam pana Eugeniusza Koseckiego, dyrektora gminnego szkół w Sędziejowicach. Witam panią Irenę Potyrałę. Wiem, widziałam, na pewno jest. Witam panią Barbarę Gałęzę. Witam panią Reginę Łuczak, panią Grażynę Malinowską, panią Annę Zawadzką, panią Bożenę Wolniak. Jeżeli kogoś pominęłam, serdecznie przepraszam, nie wszystkich udało nam się zobaczyć. Wsparciem dla uczniów i nauczycieli są oczywiście rodzice. Witam Państwa. Miło widzieć wśród nas obecnych i byłych przewodniczących Rady Rodziców. Witam gorąco. Dumą naszej szkoły są jej absolwenci. Witam serdecznie od najstarszych do najmłodszych. Nie zapominamy także o byłych dyrektorach, nauczycielach, pracownikach niepedagogicznych, rodzicach oraz uczniach naszej szkoły, których nie ma wśród nas, o tych, który ode- którzy odeszli do wieczności. Uczcijmy pamięć o nich. Proszę o powstanie i chwilę ciszy.
Dziękuję. Szanowni Państwo, gorąco witam przybyłych na dzisiejszą uroczystość dyrektorów szkół wraz z pocztami sztandarowymi, zarówno tych z terenu naszej gminy, jak i innych zaprzyjaźnionych z nami szkół. Jak zawsze jest z nami gospodarz parafii, nasz proboszcz, ksiądz Jerzy Dominowski. Witam także księdza wikarego Adriana Zimnowłockiego.
Kiedy pięć lat temu dotarłem do dokumentu, który sprawił, że tutaj dzisiaj jesteśmy, poczułem z jednej strony ulgę, bo zawsze chciałem dokonać tego, póki tutaj jeszcze się, przepraszam za to kolokwialne słowo, pałętam. Ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę z tej ogromnej odpowiedzialności, jaka dzisiaj na szkole po tym dniu stanie. Dodatkowej odpowiedzialności. Mam ogromną przyjemność powitać wśród nas dzisiaj przybyłych do nas wyjątkowych gości w postaci przedstawicieli Parlamentu Rzeczpospolitej Polskiej. Serdecznie witam wśród nas panów posłów, pana Piotra Polaka, pana Pawła Bejdę, pana Pawła Rychlika. Serdecznie witam. Niestety nie mógł do nas dotrzeć żaden przedstawiciel organu nadzorującego pracę szkoły, ale będziemy w późniejszym czasie mogli odczytać list pana kuratora. Serdecznie witam wśród nas wiceprezesa Wojewódzkiego Związku O S P R P w Łodzi, pana Wojciecha Pokorę. Niezwykle serdecznie witam państwa przedstawicieli władz Starostwa Łódzkiego w osobie pani wicestarosty, pani Teresy Wesołowskiej oraz pani radnej powiatu łódzkiego, pani Barbary Potasiak. Serdecznie witam w imieniu powiatowego, y, przybyłą do nas w imieniu powiatowego, powiatowego, przepraszam, inspektora sanitarnego w Łódzku, panią inspektor Patrycję Sobieraj. Witam wreszcie gospodarzy naszej wspaniałej gminy Sędziejowice. Witam pana wójta Dariusza Cieślaka.
Witam zastępcę wójta, pana sekretarza Mirosława Potasiaka. Witam pana przewodniczącego Rady Gminy, pana Jarosława Bartczaka i wszystkie przybyłe dzisiaj panie i panów radnych gminy Sędziejowice. Witam serdecznie przybyłych do nas dyrektorów i kierowników gminnych jednostek organizacyjnych. Serdecznie witam komendanta Gminnego Ochotniczych Straży Pożarnych, pana Tomasza Mielczarka oraz przybyłe do nas poczty sztandarowe, którymi tak wspaniale dzisiaj dowodzi. Witam serdecznie wszystkich panów prezesów jednostek gminnych Ochotniczych Straży Pożarnych z panem prezesem Krzysztofem Domowiczem, gminnym prezesem na czele. Niezwykle gorąco witam wśród nas pana kapelmistrza Michała Stępnia oraz gminną orkiestrę dętą Druh, za której przybycie chcę szczególnie podziękować również panu dyrektorowi Grzegorzowi Brożyńskiemu, którego serdecznie witam. Dziękuję, że jesteście z nami. Bardzo gorąco witam wśród nas przyjaciół zespołu szkół w Marzeninie. Osoby, które na to miano już dawno zasłużyły, to pani Liliana Kosecka, pan Jerzy Kotarski, pan Tomasz Fraszka, pan Janusz Sikora, pan Daniel Błoński, człowiek o złotym sercu, pan Sławomir Wójcikowski. Serdecznie witam wśród nas również byłych przedstawicieli władz gminy Sędziejowice, którzy są tu z nami obecni. Witam serdecznie pana Sławomira Tralewskiego i panią Kazimierę Gajdowicz. Witam wreszcie serdecznie wszystkie panie i panów sołtysów z terenu gminy Sędziejowice. Witam bardzo mocno przybyłych prezesów klubów sportowych oraz stowarzyszeń zaprzyjaźnionych z naszą szkołą. Witam naszych drogich darczyńców reprezentujących tak osoby prywatne jak firmy, które wsparły naszą dzisiejszą uroczystość i wspierają nas na co dzień. I wreszcie, kochani mieszkańcy, kochani mieszkańcy Marzenina, Kustrzyc, Wrzesin, Bilewa, Nieceni, Pruszkowa, Woli Marzeńskiej, Kamostka, Dobrej, Rososzy. Myślę, że się nie pomyliłem. To wszystkie sołectwa tworzące obwód tej cudownej dzisiejszej jubilatki. Witam Was u siebie. Jesteście u siebie. Byliście i jesteście u siebie.
Wiedzy wynika, że tym najstarszym obecnym tutaj uczniem jest pan dyrektor Eugeniusz Kosecki. Ogromne, ogromne brawa, drodzy Państwo. Uczeń, dyrektor, człowiek. Zapraszamy też wszystkie dzieci. Za chwilę nastąpi, nazwę to dystrybucja tortu. Wszystkie dzieci, wszystkich dorosłych, rodziców, absolwentów, gości szanownych. Serdecznie zapraszamy bliżej, zaraz będziemy kosztować pysznego tortu. Ja tylko jeszcze dopowiem, Szanowni Państwo, że w minionym stuleciu wiele osób zapisało się na kartach historii marzeńskiej szkoły. Tworzyli ją, rozwijali, wspierali, której oddali serce i entuzjazm. Dzięki temu nigdy nie była ona jedynie miejscem czy instytucją publiczną, ale rodziną stworzoną przez pokolenia uczniów, ich rodziców, nauczycieli i pracowników. Nasza przepiękna wystawa, która jest, na pewno już wiele, wielu z Państwa zdążyło tam zajrzeć, jest przepiękna wystawa w zielonych namiotach. Serdecznie zapraszam do jej obejrzenia. Znajdziecie tam pa- Państwo na pewno wiele wspomnień, wiele osób, które znaliście, które towarzyszyły w życiu. Dziękuję.
Terenia, poproszę o to.